Dzień dobry, witam serdecznie w mojej kuchni i zapraszam do wspólnego gotowania. Dzisiaj przygotujemy domową skórkę kandyzowaną. Przygotowana według tego przepisu skórka nie jest gorzka i doskonale nadaje się na dodatek do ciast i deserów. Składniki do przygotowania skórki, dzień pierwszy. trzysta pięćdziesiąt gramów skórki pomarańczowej, mandarynkowej lub cytrynowej. Owoce dokładnie szorujemy przed obraniem. Ze skórek usuwam białą warstwę albedo, ponieważ jest ona gorzka. Skórki zbierałam przez jakiś czas, dokładałam do woreczka w zamrażarce nowe, przygotowane kawałki skórki. Skórki są jeszcze zamarznięte, ale nie muszę ich rozmrażać. Dzisiaj dołożę skórki z jednej pomarańczy. Ścinam jak najwięcej białej warstwy ze skórek pomarańczy. Mam trochę skórek mandarynek, z nich nie odcinałam albedo. Skórki mandarynkowe mają tę warstwę cieńszą i nie jest ona gorzka, jak w przypadku pomarańczy. Tak przygotowane skórki przekładam do miski i zalewam zimną wodą. Wstawiam do lodówki na dwadzieścia cztery godziny. Minęło dwadzieścia cztery godziny, zlałam wodę. Skórki przełożyłam do garnka. Składniki dzień drugi. pięćset gramów cukru, dwieście mililitrów soku z pomarańczy i około dwa gramy kwasku cytrynowego. Skórki w garnku zalewam świeżą wodą i ustawiam na kuchence. Kiedy woda się zagotuje, zbieram szumowiny. Po zebraniu szumowin gotuję skórki przez około piętnaście minut, a następnie odcedzam. Po wylaniu wody ustawiam garnek na małym palniku, wlewam sok z pomarańczy, wsypuję około pięćset gramów cukru i wlewam około pół litra wody.
Całość doprowadzam do wrzenia. Po zagotowaniu zdjęłam szumowiny i zostawiam skórki na małym ogniu. Gotuję, aż zrobią się przezroczyste, a objętość syropu zmniejszy się o około dwie trzecie. Od czasu do czasu trzeba zamieszać skórki. Dodaję około dwa gramy kwasku cytrynowego. Dzięki obecności kwasu otrzymamy cukier inwertowany i syrop w gotowych skórkach nie będzie krystalizował. Duża część wody już wyparowała i teraz trzeba uważać, żeby skórki się nie przypaliły. Od czasu do czasu mieszam, żeby zamienić skórki z dna ze skórkami na powierzchni. Będę gotować jeszcze trochę, aż na dnie zostanie około jednego centymetra syropu. Moje skórki są już gotowe, zrobiły się szkliste i bardzo ładnie wyglądają. Na dnie zostało trochę syropu. Teraz przełożę je do słoików i zaleję syropem, który został na dnie garnka. Skórki z mandarynek są delikatniejsze, ale skórki z pomarańczy są bardziej aromatyczne. Słoiki ze skórkami wstawiam do lodówki i będę przechowywać w lodówce. Domowe skórki kandyzowane są już gotowe do użycia. Będą pysznym dodatkiem do ciast, pączków, bułeczek i deserów. Serdecznie polecam. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Zapraszam na następny. Do zobaczenia.